Witam wszystkich widzów. Zapraszam na kolejny odcinek, tym razem packraftowo-biwakowy. Mamy już praktycznie połowę października, więc postanowiłem, że zrobię sobie ostatnie packraftowanie w tym roku i spłynę takim małym łącznikiem. Przy ostatnim odcinku poszukiwałem bunkrów, właśnie dron ukazał mi taką fajną, fajną rzeczkę, która łączy dwa jeziora, jezioro Zbiczno z jeziorem Ciche. No i właśnie chcę sobie zeksplorować tą rzeczkę, spłynąć nią, a na końcu poszukać jakiegoś miejsca na biwak i przenocować w terenie. Na mojej drodze znajdzie się również mała wysepka, którą mam nadzieję będzie dało się zeksplorować. Tak więc zapraszam do oglądania. Przynajmniej już nie będzie pytań, gdzie jest boczek. Jestem teraz na jeziorze Ciche. Mamy godzinę 13 i o 13 miało padać. Tak dosyć nieciekawie się chmurzy, mam nadzieję, że nie będzie padać. Albo niech pada, jak już rozbije biwak. Jest jeszcze względnie ciepło, 17 stopni, ale w nocy temperatura ma zejść do 7-8 stopni. Drzewa już łapią kolorki żółte. Fajny klimacik się robi.
Także odcinek 2-kilometrowy. Mam nadzieję, że dosyć szybko to przepłynę, bo szybko robi się już ciemno. Praktycznie 18 to już się robi szaro. No i ciekawe, czy znajdę jakieś fajne miejsce biwakowe. Zawsze jedna niewiadoma. Ale to jest w tym wszystkim najfajniejsze. Powoli wpływam do rzeczki. Przede mną pas jakichś wodorostów. Przebijamy się. Ale niesamowite robi na mnie wrażenie ta rzeczka. Bardzo dzikie tereny. No i ogólnie dość, dość płytka jest. Ale dużo mułu. Tak gdzieś z pół metra. Ale wody wydaje się, jakby było tu z 20-30 centymetrów. A jeszcze mi się przypomniało, że przecież będę jeszcze przed jeziorem Zbiczno przepływał przez taki zbiornik, który nie ma nazwy. Zbiornik wodny, który nie ma nazwy na mapach. No i przepłynę przez to jeziorko. Dalej jeszcze kawałek właśnie tym kanałem. I przygoda packraftowa praktycznie się skończy. No nie, no jeszcze zobaczymy wyspę.
Zbliżam się do tego jeziorka bez nazwy. Miało padać, a wyszło słońce. Ale nie narzekam. A tam na wzniesieniu kryje się bunkier, przy którym byłem ostatnio. Także widziałem już go z każdej perspektywy. Z drona, z lądu i z wody. Ostatnie chyba zostało spod ziemi, ale chyba niewykonalne. Także zostały ostatnie metry do jeziora Zbiczno. O dziwo wyszło słońce. Prognozy zapowiadały, że będzie padać ze 3-4 godziny. Na szczęście prognozy się nie sprawdziły. Że w oddali już majaczy most. No i za niebawem rozbijam biwak. Dopływam do wyspy. Trzciny nie ma, to najważniejsze. Zrobię sobie małą przerwę, bo już troszkę zgłodniałem. Ale słońce daje. Zróbmy małą eksplorację. Mam nadzieję, że packraft mi nie odpłynie, choć go przypiąłem. Taka trochę góreczka.
Gdyby się uparł, to bym mógł nawet tutaj biwakować. Ale nie chcę, bo tam jest, w tamtą stronę jest hotel. Znowu tam jest taka smażalnia, ale ona teraz jest nieczynna. No i ogólnie jest pełno wędkarzy, którzy mnie widzieli. Nie chciałbym kłopotów. Analizuję mapę, gdzie tu kurde popłynąć. Chyba popłynę za taki cypelek, który widzę tam gdzieś z 300 metrów dalej. Wyspa całkiem przyjemna jest. Podoba mi się. Tylko żeby tu było trochę mniej ludzi, to by wtedy został na tej wyspie, ale tak to nie bardzo. Płyniemy tam. Wszędzie trzcina. Że plan jest taki, że będę płynął tutaj przy linii brzegowej, przy jeziorze. No i będę obserwował. Jeżeli coś mnie zaciekawi, no to przybijamy do lądu i rozbijamy biwak. Dobra, widzę tu jakieś wejście na brzeg. No, miejsce ogólnie fajne. Nie no, miejscówka epicka. Znalazłem operatorów drona. Przypłynęli łódką. Poczekam, aż sobie pojadą. Niestety będę musiał się wycofać z tamtego miejsca, a szkoda. Są tam jacyś wędkarze z dronem.
Także nie wiem, czy tu będą na nockę, czy co. Także idę kawałek dalej. To jest to miejsce, gdzie byli ci wędkarze, ale ewakuowali się. Jednak stwierdziłem, że w tym epickim miejscu nie będę biwakował, no bo to miejsce było blisko drogi polnej, fakt, że takiej opuszczonej, ale jednak ciągle ktoś tam dronem lata. No, także płynę dalej wzdłuż linii brzegowej. Szukam dalej jakiegoś bardziej skrytego miejsca. Bo jednak jest tu pełno wędkarzy, pełno łódek. Także płynę dalej. No dobra, albo tu, albo nigdzie. Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry.
Dzień dobry. Jeśli ktoś był ciekawy, od czego odpalałem, co podpalałem krzesiwem, to była to żywica zebrana z sosny. Wiecie, nie wiem, czy jakiś jeleń ocierał się o sosnę, czy coś i... No i po prostu sobie żywica spływała, zebrałem ją i wystarczyło kilka iskier z krzesiwa i mamy ogień.
Więc zaczynamy obiad o kolację. Gulasz, który sam zrobiłem. I to w dodatku wołowy. Także odgrzeję go sobie. Ziemniaki już są wrzucone w ognisko. Podejrzewam, że jak skończę robić sobie, podgrzewać ten gulasz, to ziemniaki już będą dobre. Czas obrać ziemniaczki. Ziemniaki czy kartofle? A może pyry? I do gara. Do gara. No. W restauracji by się mógł ktoś obrazić za to. A na biwaczku trochę spalonego węgla to normalna sprawa. Witam wszystkich widzów następnego dnia. Późna godzina. Ale to dlatego, że wstałem o 6, ciemno. Wstałem o 7, szaro. No, a obecnie mamy 8:40. No i wyszło słońce. Noc chłodna. No było gdzieś te 7-8 stopni. Jeszcze jest rzeźko. Ale spałem jak zabity. Więc pora wstawać.
A jakby ktoś się pytał, gdzie jest boczek, to właśnie się smaży na śniadanie. Takie śniadanie to ja lubię. I yerba. Dopijam yerbę i już definitywnie zwijam obóz, bo po części mam złożony. Gdy smażył się boczek i zaparzała się yerba, to już po części właśnie spakowałem packrafta. Spakowałem podłogę, śpiwór, materac. Że to jest taki dobry nawyk, żeby w pełni wykorzystywać ten czas właśnie obozowy. A spakowałem packrafta dlatego, że będę wracał pieszo 5 km z miejsca, z którego wypłynąłem. Taki był plan. <clears throat> To by było na tyle. Dzięki, że dotrwałeś do końca tego filmu i do następnych. Na razie.